Tak, teraz mogę Was powitać ponownie, bo włączyłem kamerę tak, żebyście mogli również sięgnąć do nagrania, które zamieściłem na stronie naszej uczelni, a właściwie naszej filii, tak abyś była dla Was pomocą przy późniejszej powtórce podczas przygotowywania się do zaliczenia naszego przedmiotu. Na poprzednim naszym spotkaniu przedstawiłem Państwu prosty przykład tego, jak przecinają się dwie płaszczyzny oraz w jaki sposób poszukujemy punktu przebicia, a właściwie tylko i wyłącznie zrobiłem wprowadzenie do tego zagadnienia. Jeszcze momencik zerknę do notatek, czy na pewno. I tak, na pewno. I rozpocząłem również zagadnienie związane z tak zwaną widocznością, czyli z pewnym sposobem przedstawiania obrazu na dwóch rzutniach, tak aby ten obraz nabrał lepszej plastyczności, czyli abyśmy widzieli, które fragmenty figur lub prostych, a właściwie prostych lub figur są widoczne, czyli bliżej nas, a które widoczne nie są. Dobrze, teraz może zróbmy w takim razie prosty przykład, a właściwie kolejny przykład związany z właśnie punktem przebicia. Z tym, że teraz troszeczkę inaczej usytuuję w przestrzeni naszą prostą i płaszczyznę, tak abyście zobaczyli, że określenie punktu przebicia oraz widoczności, a właściwie samej widoczności, bo punkt przebicia jak określać już wiemy, nie jest wcale takie jednoznaczne. Rysujemy w związku z tym znów płaszczyznę, ale tym razem nieco inaczej będzie usytuowana w przestrzeni. Mamy płaszczyznę alfa tak usytuowaną w przestrzeni, że jak widzicie, ślad poziomy tej płaszczyzny biegnie nieco inaczej niż w ten sposób, do jakiego byliśmy dotychczas przyzwyczajeni, czyli w takich podstawowych ustawieniach płaszczyzny. No i wyobraźmy sobie prostą, która będzie biegła w przestrzeni w taki sposób, że jej rzuty wyglądają następująco.
Mamy rzut pionowy prostej A i rzut poziomy prostej A. Prosta na pewno nie należy do płaszczyzny, bo w dowolnym jej narysowaniu prawdopodobieństwo, żeby należała do płaszczyzny, jest bliskie zeru. W związku z tym śmiało możemy poszukiwać punktu przebicia, bo każdy inny przypadek, poza tym, że prosta by była równoległa do płaszczyzny, co tu raczej na pewno nie będzie miało miejsca, doprowadzi nas właśnie do tej sytuacji, w której określimy punkt przebicia, a konkretnie jego położenie w przestrzeni. Ja przepraszam, trochę pozwolę sobie zmienić rzut pionowy prostej, gdyż byłoby bardzo niedydaktycznie, gdybym nie zmieścił się na tablicy, a chcę się zmieścić na tablicy, tak abyście Państwo wszystko dobrze widzieli, a nie tylko się domyślali. No dobrze. Algorytm postępowania podczas poszukiwania punktów przebicia przedstawiłem na poprzednim naszym spotkaniu, ale tutaj oczywiście go też zapiszę. Pierwsza czynność, którą musimy wykonać, to znaleźć płaszczyznę, do której prosta A należy i wtedy poszukać krawędzi między płaszczyzną, w którą prostą wbijamy, a tą płaszczyzną pomocniczą, do której prosta A należy, a kolejno część wspólna między tą krawędzią a prostą, którą wbijamy, to będzie właśnie nasz punkt przebicia. A więc w pierwszej kolejności szukamy tej płaszczyzny. Więc krok pierwszy. Musimy znaleźć taką płaszczyznę, do której prosta należy. Akurat tutaj wygodnie nam będzie, gdy ta płaszczyzna będzie pionowo rzutująca. Czyli płaszczyzna epsilon taka, że prosta A należy do tej płaszczyzny, a sama płaszczyzna będzie pionowo rzutująca. Dlaczego pionowo rzutująca? No dlatego, że rzut pionowy prostej A akurat tak jest usytuowany, że łatwiej nam będzie wykorzystać płaszczyznę pionowo rzutującą jako tą, do której prosta należy, niż inną, drugą płaszczyznę poziomo rzutującą, do której prosta A również może należeć. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli przedłużę rzut pionowy prostej A, Do przecięcia z osią rzutowania i w tym miejscu, gdzie to przecięcie nastąpi, wstawię prostą prostopadłą do osi rzutowania, no to wtedy wyznaczę tym samym płaszczyznę pionowo rzutującą, taką, do której mam pewność, co do której mam pewność, że prosta A do niej należy, ponieważ rzut pionowy tej prostej pokrywa się ze śladem pionowym płaszczyzny. To cecha charakterystyczna płaszczyzny pionowo rzutującej. Wszystkie twory geometryczne, które do niej należą, na rzutni pionowej znajdują się na śladzie pionowym tejże płaszczyzny. Tą cechę wykorzystujemy tutaj i z niej właśnie w tej chwili korzystam w sposób jednoznaczny. Dobrze. Krok jeden, krok drugi może. Znaleźliśmy taką płaszczyznę, do której prosta A należy. Teraz musimy znaleźć część wspólną między płaszczyzną alfa a płaszczyzną tą pomocniczą epsilon. To będzie krawędź K epsilon, która będzie wyglądała mniej więcej w ten sposób. Właściwie w ten sposób ją opiszemy. Co do jej
Przepraszam, co to jest za oznaczenie przy A z dwoma kreseczkami?
V epsilon. O, teraz lepiej widać. Czy tam jakieś odbłyski może są, czy jak?
Tak.
No dobra, ok. A z dwoma V epsilon, czyli rzut pionowy, przepraszam, ślad pionowy płaszczyzny epsilon. Krok drugi, tak jak powiedziałem, poszukujemy teraz krawędzi K epsilon pomiędzy płaszczyzną, w którą wbijamy prostą A, a płaszczyzną pomocniczą, która prostą A zawiera. I wpisujemy krok 2, 1. Przecinamy ślady pionowe. V epsilon i V alfa to będzie ślad pionowy krawędzi VK epsilon. VK epsilon. To się łatwo da zrobić. I tu mamy ten punkt przecięcia.
VK epsilon, czyli ślad pionowy krawędzi pomiędzy płaszczyzną alfa i płaszczyzną epsilon. I tu widzę, że również muszę pewną poprawkę zrobić, choć Państwo niekoniecznie, bo zapewne w zeszytach zmieścicie się. Ja jednak na tablicy widzę, że nie zmieszczę się, w związku z tym muszę troszeczkę zrobić poprawę. O, nawet tak. O. W ten sposób.
Można, pani Barbara mogłaby wyłączyć mikrofon, bo jest słaby na ekran.
Jeszcze raz proszę powiedzieć.
Pani Barbara Kuta wyłączyła mikrofon, bo jest słychać słabo.
Momencik, bo ja bardzo słabo słyszę, muszę trochę podgłośnić u siebie głośniki. Tak, jeszcze raz proszę. Jakieś pytanie jeszcze?
Nie, tylko prosili, żeby pani Barbara wyłączyła mikrofon, bo na ekranie jest jedna osoba, która mówi, tak.
A, <laughs> coś się sprzęgało, rozumiem, rozumiem. Ten apel powtarzam również do wszystkich Państwa, bo w przeciwnym razie rzeczywiście pewne sprzęgnięcia mają miejsce. No dobrze, ja tylko zmieniłem położenie śladu poziomego płaszczyzny alfa z tego względu, żebym zmieścił się na tablicy. Bo drugi krok, czyli 2.2 postępowania, to przecięcie śladów poziomych płaszczyzn epsilon i alfa. Zapiszmy to. O. To znajdywanie, innymi słowy, śladu poziomego krawędzi K epsilon. Jak Państwo widzicie, ten ślad poziomy znajdziemy w ujemnej części rzutni poziomej w następujący sposób. Musimy przedłużyć ślady poziome obu płaszczyzn, zarówno alfa, jak i epsilon, i tym samym znajdziemy ślad poziomy krawędzi H, K epsilon, czyli po prostu ślad poziomy krawędzi między płaszczyzną alfa i płaszczyzną epsilon w ujemnej części rzutni poziomej, o czym świadczy to, że ten punkt znajduje się powyżej osi rzutowania. Krok trzeci w poszukiwaniu krawędzi między płaszczyznami to rzutowanie śladów. A więc Zapiszmy to może w jednym kroku, czyli ślad pionowy rzutuje na rzutnię poziomą. Otrzymujemy rzut poziomy śladu pionowego. Ponieważ ten ślad należy do rzutni, więc jego rzut należy do osi rzutowania. I podobnie ze śladem poziomym. Ślad poziomy rzutujemy na rzutnię pionową, czyli otrzymujemy rzut pionowy śladu poziomego i również znajdziemy go na osi rzutowania. I po kolei może wykonajmy te czynności. A więc ślad pionowy rzutujemy na rzutnię poziomą. To pierwsza czynność tego punktu, czy kroku 2, 3. Znajdujemy rzut poziomy śladu pionowego krawędzika epsilon pomiędzy płaszczyznami epsilon i alfa. No i druga czynność to rzutujemy ślad poziomy na rzutnię pionową. Jak to zawsze ma miejsce w przypadku płaszczyzn rzutujących, zarówno pionowo rzutującej, jak i poziomo rzutującej, punkt będący akurat śladem poziomym krawędzi pomiędzy tąże płaszczyzną pionowo rzutującą, a inną dowolną, zrzutowany na rzutnię pionową zawsze trafi w punkt węzłowy krawędzi, płaszczyzny epsilon, przepraszam. No mogę oczywiście dopisać tutaj punkt węzłowy tej płaszczyzny epsilon. Właściwie powinienem nawet to zrobić, ale zwykle na pewnym etapie już, żeby nie zaciemniać rysunku, tak jak to tutaj na przykład już ma miejsce, te punkty węzłowe pamiętamy, że są tam, gdzie być powinny, natomiast ich nie zapisujemy częstokroć, aby nie zaciemniać rysunku. No dobrze, ale wróćmy do rzeczy. Krok czwarty, w punkcie drugim, to teraz łączenie punktów należących do tej samej rzutni. A więc na początek łączymy punkty należące do rzutni pionowej, czyli ślad pionowy i rzut pionowy śladu poziomego krawędzika epsilon. Jak Państwo widzicie, te punkty już są połączone, czyli krawędź K epsilon z dwoma kreskami, czyli rzut pionowy tej krawędzi pokrywa się ze śladem pionowym płaszczyzny epsilon. Powtarzam po raz kolejny, ponieważ ta krawędź na pewno musi należeć do płaszczyzny epsilon i do płaszczyzny alfa, wszak jest częścią wspólną obu tych płaszczyzn, więc oczywistym jest, że na rzutni pionowej rzut pionowy tej krawędzi K epsilon pokrywa się ze śladem pionowym płaszczyzny, co jest jej cechą charakterystyczną, tej płaszczyzny epsilon pionowo rzutującej. Dobrze, to jest, czyli dobrze zrobiliśmy konstrukcję. Drugi rzut poziomy to połączenie punktów należących do rzutni poziomej. W tym przypadku rzutu poziomego śladu pionowego, czyli tego punktu, może ja oznaczenie przeniosę w to miejsce, będzie mi wygodniej, i śladu poziomego, który ma ujemną głębokość, ale tym oczywiście się nie przejmujemy, bo chodzi o samą zasadę, aby ją dotrzymać. Proszę bardzo, w ten sposób powstał rzut poziomy krawędzi K epsilon. Zapiszmy, co zrobimy. <clears throat> Łączymy punkty należące do rzutni poziomej, a więc V, K, epsilon, czyli ślad pionowy krawędzi i rzut pionowy śladu poziomego, to ni mniej, ni więcej, tylko rzut pionowy krawędzi K epsilon. W tym wypadku pokrywa się on, chociaż nie jest tożsamy, pokrywa się on, może równo będzie lepiej, pokrywa się on ze śladem poziomym krawędzi, śladem poziomym płaszczyzny oczywiście, K, V epsilon, bo taka jest jej cecha. W kroku drugim rzut poziomy śladu pionowego krawędzi i ślad poziomy krawędzi znów łączymy i znajdujemy rzut poziomy krawędzi K epsilon, czyli rzut poziomy krawędzi K epsilon. Teraz przechodzimy do kroku trzeciego znajdywania punktu przebicia. W kroku trzecim przecinamy dwie proste. Zgodnie z zasadą, którą podałem na poprzednim naszym spotkaniu, przecięcie krawędzi K epsilon, która jest częścią wspólną między płaszczyzną pomocniczą epsilon zawierającą prostą A, a płaszczyzną, w którą tą prostą wbijamy, to właśnie punkt przebicia. Tu możemy to przecięcie zrobić na rzucie poziomym, czyli na rzutni poziomej. W tym miejscu znajdujemy Rzut poziomy punktu przebicia, czyli punkt P z jedną kreską, a rzut pionowy znajdziemy, prowadząc po prostu odnoszącą z tego miejsca na rzutnię pionową. Za chwilę zapiszę oczywiście i Państwo wtedy uzupełnicie sobie cały zapis. Prowadzimy odnoszącą z tego punktu na prostą A, bo przecież o to w tym wszystkim chodzi. I w miejscu, w którym ta odnosząca przetnie się z rzutem pionowym prostej A, znajdziemy rzut pionowy punktu P. Czyli w kroku trzecim zapisać mogę. Może tak. Zapytam Państwa, czy nadążacie? Tak, dobrze. Ok. A więc w kroku trzecim przecinamy te rzuty prostej A i prostej będącą krawędzią, które są widoczne na rzutni i możliwe do przecięcia. A więc w naszym przypadku przecinamy rzuty poziome prostej A i krawędzika epsilon i znajdujemy rzut poziomy punktu przebicia. To, co chcemy. W kroku 3.1 z tego rzutu poziomego prowadzę odnoszącą, znajdując rzut pionowy punktu P na rzucie pionowym prostej A. Zadanie jest prawie rozwiązane, ale jeszcze potrzebna jest widoczność. Widoczność, która w tym przypadku już nie będzie tak oczywista. Bo jak Państwo myślicie, która część prostej od punktu P jest bliżej nas? Czy ta w lewą stronę na rzutni poziomej, czy też w prawą stronę na rzutni poziomej? W lewą czy w prawą? W tym przypadku to już <laughs> w prawą. Państwo mówicie, że w prawą? Dobra, zaraz sprawdzimy. A może w lewą? A co będzie na rzutni pionowej? W tą stronę jest widoczna prosta, czyli jest bliżej nas? Czy może w tą stronę jest bliżej nas? Żeby to zrobić, musimy się chwilę zastanowić, bo prosta i płaszczyzna, bo o tych dwóch parze tworów geometrycznych mówimy, znaczy o tej parze tworów geometrycznych mówimy, ma szczególne połączenie. No w szczególności, nie połączenie, tylko położenie oczywiście. W szczególności płaszczyzna ma takie położenie dość niecodzienne dla nas.
Żeby to określić, musimy teraz przeprowadzić pewien tok rozumowania. Ten tok rozumowania polega na tym, że znajdujemy pewne punkty o charakterystycznym położeniu na obu rzutniach i ich drugie rzuty określamy co do położenia. I zaczniemy może od rzutni. No właśnie, w którą stronę lepiej iść? Chyba w tą. Na tej tablicy będę pisał. No to tamta tablica, dobra. Okej. Dobrze. A więc zacznijmy może od rzutni Pi1. Rzutnia Pi1, rzutnia pozioma. Na rzutni poziomej znajduję miejsce, w którym prosta i płaszczyzna krzyżują się. Prosta i płaszczyzna się krzyżują. To miejsce, w którym prosta i płaszczyzna się krzyżują, no przestawię troszkę, przepraszam, to na przykład taki punkt. Tu mamy płaszczyznę alfa, nie? V alfa, H alfa, tu mamy rzut poziomy prostej. Znajdujemy takie miejsce, tu. W tym miejscu określamy położenie dwóch punktów. Jeden punkt będzie należał do płaszczyzny, a drugi punkt będzie należał do prostej. Przy czym musimy to zapisać, aby się później nie pogubić. A więc powiedzmy, że punkt 1 będzie należał do prostej, a punkt 2 będzie należał do płaszczyzny. Punkt 1 należy do prostej, konkretnie jego rzut. Widać to nie bardzo, ja troszkę przestawię kamerę. Tak. Rzut poziomy tego punktu należy do rzutu poziomego prostej A. Rzut poziomy punktu 2 należy do płaszczyzny alfa, ale w szczególności, ponieważ określamy już konkretne położenia, więc powiemy, że należy do śladu poziomego płaszczyzny alfa. To był jakiś pierwszy krok postępowania. Krok drugi postępowania. Znajdujemy rzuty pionowe tych dwóch punktów. Punkt 1 ma należeć do prostej, więc jego rzut pionowy należy do rzutu pionowego prostej. Punkt 2 z dwoma kreskami, czyli rzut pionowy punktu 2 ma należeć do płaszczyzny. A więc skoro jego rzut poziomy jest na śladzie poziomym płaszczyzny, czyli innymi słowy należy do rzutni, to jego rzut pionowy znajdziemy na osi rzutowania. No i popatrzmy, jak to będzie wyglądać.